Wczorajszy dzień nas zniszczył, a miało być tak na luzie.
Jak zniszczył? Było bardzo pięknie.
Gorąco. A dziś to Harbour Front i jedziemy na Sentosa kolejeczką. Sentosa jest sztuczną wyspą i została pomyślana jako takie centrum rozrywki. Ale ceny na tej Sentosie to są chyba dla jakichś szejków z Emiratów Arabskich. Jak się chce zabrać rodzinę gdziekolwiek, to... Jak ktoś lubi takie atrakcje, to się odnajdzie. Na przykład tutaj jest Muzeum Figur Woskowych. Jest też oceanarium, Park Universal i tak dalej. i tak dalej. A my idziemy do parku. No i dupa. Tyle zostało z naszego ulubionego parku w Sentosa. Wszystko jest zagrodzone. Coś budują nowego. Hmm. Szkoda tylko, że na dole nie napisali, że to przebudowują. To byśmy sobie darowali dzisiaj. No i jak się czujesz z tym, że miejsce, w którym przeżyłaś tyle fajnych chwil, właśnie przestało istnieć?
Więc mam nowy plan. Przyjedziemy tu za kolejne trzy cztery lata i będziemy chodzić tam.
Ale to już nie jest to samo, bo już, już cię w tym miejscu nie złapie burza z małymi dziećmi.
Nie.
To już nie jest to samo.
Dlatego warto przeżywać wszystko, tu i teraz.
A to to już nie, no, no, nie no. Ja idę do hotelu. Zapamiętam to miejsce.
Ja też.
Siedzieliśmy tu z dzieciakami. Takimi malutkimi.
Następnym razem jak będziemy w Singapurze, to myślę, że Sentosę już sobie odpuścimy. Pojedziemy w jakieś bardziej dzikie miejsce typu Bukit Tina, chyba tak to się nazywa. Takie fajne rezerwaty wokół Singapuru też są. E, z dżunglą, z lasem deszczowym. Zawsze to coś fajnego. O, a tam jest bunkier z drugiej wojny światowej. Dzieci wymyśliły tyrolkę. Ale idzie burza taka.
A my jak zwykle się zgadzamy na takie przygody.
No jedna przygoda musi być, no.
Musi być. Należy im się.
Skoro nie było parku. <laughs>
Tylko co z tym deszczem? Co z tą burzą?
No to z tym deszczem tam coś strasznego po prostu idzie. Maja, stresujesz się?
Tak. Alright, for you. Mati?
Weź jakieś zaklęcie, rzuć.
Proszę, jaka gwiazda. Gotowa.
Tam jest potworna ulewa. Coś czuję, że dzieci będą miały ekstra zabawę, tylko nie mamy ręczników. <laughs> Mama pożegnała swe dzieci. <laughs>
No to pojechali.
To co, piwko, nie?
No spadamy, nie?
<laughs> Spadamy, no. Idziemy. <laughs>
Jak było? Opowiadajcie. Ekstra.
A pan ratownik ostrzega przed błyskawicami teraz.
Ale wam się jeszcze super pogoda trafiła.
Tak.
Super.
Czas na chwilę relaksu w lesie. Właśnie mi się przypomniało, że dawno cykad nie było.
No. A jak one ładnie brzmią.
No, a to już ostatnie cykady. Oj, miałem tego nie mówić.
Pojechaliśmy trochę dalej niż Dhoby Ghaut, do Little India. Jesteśmy... O, właśnie. To jest ten trochę brudniejszy Singapur. Gdzie ty nas prowadzisz w ogóle? To nie ma przejścia. Bo my to w ogóle szukamy food courtu. Takiego Tekka Center. Ale coś nam nie idzie. No tak, tak, jakoś tutaj się tak szło. Nie no, dzisiaj to po prostu jakieś rekordy bijemy. Tekka Center jest zamknięte. Kto rzucił czar, przyznać się.
W remoncie.
Maja.
Wszystko jest.
Maja. Ty masz dodatki na czarownicę. <laughs> To nie ty? Nie, no to są jakieś jaja. No i co teraz?
No szukamy na nowo tego, co?
A, szukamy, to. Jesteś offline.
Al Abu Restaurant.
Aha, co?
Zapraszam.
Aha. Ja nie mogę. To nie jest śmieszne, wiesz? No to gdzieś trafiliśmy.
Wydaje mi się, że na dobre nam wyszły zamknięte food courty.
Była kolejka, nie?
Tak, bo jesteśmy chyba w dobrej restauracji. Była kolejka, czekaliśmy na stolik.
Ceny też są dobre, jak na...
Dobre, więc na pewno będzie dobre jedzenie.
Tak.
A co?
Jest tam jakieś mango w ogóle w tym?
Pyszne to mango lassi. To jest dobra zapowiedź jedzenia.
Tak? No moje już jest.
Wygląda zacnie.
No, wygląda zacnie. To jest dosa, masa dodatków. Nie wiem, czy to są takie chlebki, czy paraty. Tu kolejne dodatki. Mamy też stępika, który tu się... <laughs> Próbujesz, Mati?
Tak, dobre. No super.
<laughs> Próbuj wszystkich. A są jakieś ostre, Maja?
No są tak delikatnie ostre.
O, to wspaniale. To jest kuchnia wegetariańska, więc zamiast butter chicken jest, jest panir, czyli ser.
Tak.
Ale sos myślę, że jest taki jak butter chicken. No zaraz zobaczymy. A moje jest świetne.
Ciekawe, jakie będzie moje.
No. Wegetariański biryani.
Tak, wege biryani.
Mama też masz zacną porcję.
Ja mam zacną porcję. Mam nadzieję, że im pomożecie zjeść.
A jak tam wegetariańskie biryani?
Pyszne.
Tu jest tyle różnych rzeczy w tym.
I tu jest smaków różnych, naprawdę. To jest niesamowite.
Ale ja tak samo mam takie różne po prostu tutaj. Co to w ogóle? Nie wiem, co tam jest nawet w środku.
Mhm.
No takie smaki dziwne. Ale pyszne to jest.
Aha.
Ten Hindus to nas dopiero zniszczył dzisiaj. Przez dwie godziny nie mogliśmy się ruszać po tym jedzeniu. Było pyszne, ale po prostu my jemy za dużo.
Tutaj zwłaszcza.
I te tarika się nie napiliśmy. Ojo, zapomniałem.
Już się nie zmieściłby i tak.
Mm. A kto był, ten wie, gdzie idziemy. Taki charakterystyczny korytarz długi. Wyjście z metra do Gardens by the Bay. Z lustrami, ze zdjęciami, grafikami. To musimy chyba przyspieszyć, bo już się ciemnawo robi. Tak to właśnie bywa w Singapurze. Niby chce się na luzie, a potem i tak brakuje czasu, no.
Za dużo, za dużo tych atrakcji.
No tu jest tyle miejsc po prostu. No a co, my idziemy tam na pożegnanie już takie z Singapurem. Za chwilę pakujemy graty i do Kataru.
Ostatni wieczór.
Ale zanim to, to Gardens by the Bay.
To jeszcze piękny wieczór.
Trochę tu głośno.
To jest po prostu niesamowite, co tu się dzieje.
Ponownie jesteśmy w Marina Bay Sands, w tym wielgachnym hotelu, w centrum handlowym pod hotelem tak naprawdę.
Tak. Tak, nad nami jest hotel.
Idziemy zobaczyć ostatnie spojrzenie.
Tak, ale te wodospady, te łódki w środku galerii pływające.
Co to jest w ogóle? E, tyle razy tu byliśmy.
Szok. Zawsze szokuje, zawsze zachwyca, zadziwia zawsze.
Następni płyną. Gdzie ty to jesteś? Co to jest w ogóle?
W Kataru, jak mówiła Majusia kiedyś.
Kataru. A to oznacza
Powroty.
i ciężki dzień.
Ale dajemy radę.
Ale jest tak gorąco w Katarze dzisiaj.
Był już basen, w najcieplejszym basenie świata chyba. Czy tam czterdzieści stopni było chyba co najmniej w tym basenie. No i nadal jest czterdzieści stopni. Musieliśmy coś zjeść. I pić.
Uuu. A jak kraje arabskie, to shawarma, tak?
Tak. Spróbujemy.
Ale będzie wyglądać jak kebab nasz.
To smakuje jak taka orężada. Jak zwykła orężada.
Truskawkowa.
Teraz to już nasza relacja jest tak poszarpana. Tą kamerę to wyciągam tak
Zmęczeni jesteśmy już po prostu.
Jetlag.
Tak.
Już by była głęboka noc w Singapurze. A tu właśnie muezin tak zaśpiewał.
A w Doha jest zachód słońca.
Śpiewał przed chwilą muezin tam z meczetu.
Z meczetu.
Jesteśmy przy suku. Jest taki ciepły wiatr po prostu. O jest. Nie ma czegoś takiego w Europie, nie? Jest po prostu jakby przypalał palnikiem normalnie.
Ale dobrze, że trochę wieje.
Ale czuć zapach przypraw od strony suku. Niesamowite to jest. Taki... Od razu mi się przypomniało z zeszłego roku, nie? Jak, jak się przejdzie raz przez ten suk, to już zostają te zapachy z tobą.
Tak, tak. Tam jedliśmy.
Tam jedliśmy gdzieś, no. No i co? Krótki spacerek jeszcze.
Na dobranoc.
Ale to już jest na pewno ostatnie nagranie. <laughs> A dobra, przy miśku jeszcze sobie nagramy.
Nie! Jeszcze przy, przy misiu musimy zakończyć, bo, bo miś jest dla nas ważny zawsze.
Miś zawsze jest najważniejszy. Miś, miś jest na szczęście, prawda, Mati? <laughs> Mati troluje wszystkie nasze nagrania, no.
O, ale Maja nie. Ale Maja.
Ale Maja nie. <laughs> Wielbłąd ciągle żyje, czyli przeżył Mistrzostwa Świata w piłce nożnej.
Ale czy to jest ten sam wielbłąd, którego spotkaliśmy w zeszłym roku?
Myślę, że ten sam.
Po oczach poznajesz, czy po czym?
A wiesz to? Tak, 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 tak.
Czy po garbie?
No. Po garbie, bo ten miał taki właśnie garb, no. <laughs>
Jest miś.
To oznacza tylko jedno.
To już jest koniec.
To już jest absolutny koniec. Maja, to już jest koniec. O. No i co? Fajnie było, nie?
Bardzo fajnie było.
Udało nam się, mieliśmy takie szczęście po prostu w tym roku, mimo tej pory deszczowej, Koh Lipe. Chyba jeden z bardziej słonecznych pobytów na wyspach w Azji Południowo-Wschodniej.
Niesamowite. Niesamowite.
Północna Tajlandia to samo, no szok po prostu. Ale trzeba mieć szczęście w życiu, nie? Świat nie lubi pechowców.